Cześć, z tej strony Daniel Olszewski. Zapraszam Was na kolejny odcinek TechCastu, podcastu technologicznego i dzisiaj będzie właśnie tak o takiej szeroko pojętej technologii, bowiem powiem Wam, jak nie tracić zbędnych pieniędzy na elektronice użytkowej. Tutaj będę mówił bardzo szeroko o smartfonach, komputerach, telefonach, smart home, telewizorach, sprzęcie RTV, AGD. Będzie to taki materiał około technologiczny, bo nie będę poruszał kwestii danego rodzaju urządzenia, danego sprzętu, nie będę omawiał jakiejś szczególnej technologii, czy właśnie wybranego przeze mnie kawałka oprogramowania czy hardware'u, ale powiem Wam ogólnie o tym, jak korzystać i wybierać sprzęt elektroniczny, tak aby czerpać z niego jak najwięcej, a jednocześnie nie tracić zbędnych pieniędzy kupując go i użytkując go. Czyli tak jakby zadbać o to, żeby ten całkowity koszt użytkowania urządzenia był jak najbardziej optymalny. Materiał ten nagrywam po moich rozmyślaniach odnośnie tego, jak ja sam na przestrzeni ostatnich 5-6 lat korzystałem z technologii, z różnego rodzaju sprzętu elektronicznego, czym kierowałem się przy zakupie danych urządzeń, gdzie oszczędzałem, gdzie mogłem oszczędzić, a tego nie zrobiłem, gdzie może powinienem wydać więcej, bo odbiło mi się to czkawką, tak, o tym też będzie. I takie przejście przez to, z czego korzystałem od początku studiów, czyli od 2017 roku, jeszcze wtedy z mocno studenckim budżetem. Dlatego te wybory też były inne i ewoluowały na początku, znaczy w trakcie tego, jak ja się rozwijałem i zawodowo, i naukowo, aż do dnia dzisiejszego i doprowadziło mnie to do ciekawych wniosków, tym bardziej, że wiele tysięcy złotych ciężko swoich zarobionych na sprzęt wydałem i w kilku punktach przedstawię Wam takie moje złote zasady, co robić, aby nie tracić zbędnych pieniędzy na elektronice, bo na elektronice użytkowej zawsze będziemy tracić pieniądze. Jest to rzecz, na której się raczej nie zarabia, chyba że jakiegoś białego kruka, limitowaną edycję czegoś kupimy i za 20 lat to sprzedamy, albo tak jak z tymi pierwszymi iPhone'ami 2G zapakowanymi w pudełko pod dzień dzisiejszy. No ale to nie o to chodzi, technologia jest po to, żebyśmy z niej korzystali, będziemy na niej tracić, będziemy wydawać na nią, będziemy na nią wydawać coraz więcej, bo to nie tylko sam sprzęt, ale także usługi. I właśnie dlatego chciałbym Wam powiedzieć, co zrobić, żeby tych pieniędzy tracić jak najmniej, albo w ogóle, żeby nie odczuwać tego, że są to dla nas jakieś tam stracone pieniądze, bo na przykład mogliśmy wybrać inny sprzęt, który był tańszy, a spełniłby te same wymagania. Pierwsza złota zasada, której nie zawsze sam się trzymam i zaraz się będzie, co po niektóre osoby będą się ze mnie śmiać, no to nie aktualizowanie telefonu co roku. I powiedział to ten, co wymienił 15 na 16 Pro Maxa, ale tam była zupełnie inna sytuacja. Polecam odcinek Live 7, jak ktoś nie słychał, pierwsze wrażenia z iPhone'a 16 Pro Max po tygodniu użytkowania i ja tam właśnie opowiadałem o tym, dlaczego ja zdecydowałem się na wymianę sprzętu.
No i nie zmienia to faktu, że aktualnie smartfony naprawdę nie rozwijają się tak intensywnie jak jeszcze kilka lat temu. Ja pamiętam te czasy lat 2008-2013 głównie, kiedy co roku te smartfony były dużo, dużo lepsze i wymieniając nawet pewnie co pół roku, jakbyśmy wymieniali te smartfony, to to było odczuwalne. Na przykład przejście z 2009 na 2010 to była dużo wyższa rozdzielczość ekranów plus gigahercowe procesory. Z 2010 na 2011 wielordzeniowe procesory, jeszcze więcej RAMu, większe wyświetlacze. 2012 rok nagrywanie Full HD już w dobrej jakości, większa ilość pamięci masowej. 2013 jeszcze większe ekrany, Android z multitaskingiem i tak dalej, i tak dalej. Później czytniki linii papilarnych, wodoszczelne obudowy i w ogóle. A od kilku lat to ci producenci w sumie szukają tego, co by zrobić i myślę, że każda generacja jest coraz mniej różniąca się od poprzedniej. Weźmy sobie Samsungi od modeli S21 do S24 teraz, no niewiele się różnią. I na przykład mając S22 Ultra, które będzie leżało koło S24 Ultra, to jest praktycznie identyczne urządzenie. I osoba, która nie jest geekiem technologicznym, będzie miała problem powiedzieć, który z tych smartfonów jest nowszy, jak sobie weźmie do łapki jednego i drugiego. Przejście generacyjne między iPhone'em 15 a 16 jest naprawdę bardzo malutkie i to chyba najmniejsze z tych wszystkich generacji, które od początku iPhone'a się pojawiły. I nawet mam na myśli te modele z S-ką, bo one wyglądały tak samo, ale dużo się zmieniały. W iPhone'ie 4 i 4S to był zupełnie inny system on a chip, wiele rdzeni doszło, aparat z nagrywaniem Full HD, Siri 8 megapikseli, a w przypadku przejścia na 6S z 6 2 GB RAMu, 3D Touch i nagrywanie w 4K. A między 15 a 16 tych różnic dużo nie ma. Dodatkowo producenci w ramach tej działalności ESG i zrównoważonego rozwoju wydłużają wsparcie i ułatwiają wymianę baterii, czyli tego najpopularniejszego elementu, który się zużywa po prostu, nawet jeżeli bardzo dbamy o urządzenie. W związku z czym naprawdę polecam kupić sobie raz porządne urządzenie, nawet dopłacić, korzystać z niego przez 3-4 lata, nic nas wtedy nie ominie, a przesiadka będzie bardziej zauważalna niż takie co roku wymienianie, czy co 2 lata i frustrowanie się, że niewiele się zmieniło, bo weźmy sobie prosty przykład. No, wymieniając iPhone'a 15 na 16, to wiemy, że niewiele nas spotka, ale jak już sobie weźmiemy na przykład trzyletniego iPhone'a 13 Pro Max, który nadal pod koniec 2024 i na początku 2025 roku dla 90% użytkowników będzie wystarczający, jest to bardzo mocny smartfon, bardzo fajny, i zamienimy sobie go na 16 Pro Maxa, żeby trzymać się tej samej linii produktowej, no to dostajemy już dużo nowości, bo pojawia się po pierwsze Dynamic Island, pojawia się Always on Display, pojawia się USB typu C, jest lepszy aparat, 48 megapikselowe zdjęcia, ProRAWy, ProResy i tak dalej, dużo wydajniejsza bateria, jest ten telefon lżejszy, bo pojawił się Tytan, Pojawi się przycisk Action Button, Camera Button, wsparcie dla Wi-Fi 7, UWB2 i wiele, wiele innych mniejszych rzeczy, takich, których na co dzień nie dostrzegamy, ale one gdzieś tam są i mogą się przydać, jak nie teraz, to za chwilę. Więc no, moim zdaniem to jest pierwsza złota zasada. Druga złota zasada moja, i to jest moja osobista zasada, wiem, że nie wszyscy się z tym zgodzą, ale to wynika z moich czystych kalkulacji, obliczeń i pragmatyzmu. Ja nigdy nie dokupuję dodatkowych ubezpieczeń i rozszerzeń gwarancji na sprzęt elektroniczny, który kupuję. I to może być kontrowersyjny punkt. Mi się nie zdarza tego robić, co nie oznacza, że innym osobom może się to nie opłacać, bo może się opłacać. W każdym bądź razie ja zawsze zostaję z bazową gwarancją producenta, nie wykupuję ubezpieczenia od uszkodzeń mechanicznych, czy też od zgubienia czy kradzieży, bo ja dbam o sprzęt, więc uszkodzenia z mojej winy są zminimalizowane do naprawdę bardzo niewielkiego ryzyka, a tym bardziej, że sprzęt zawsze jest w pokrowcu i szkle. I diabeł tkwi w szczegółach. Ja sobie po prostu na przestrzeni lat przeliczyłem, ile na takie ubezpieczenia wydałbym od 2017 roku na sprzęty, które korzystam, na smartfony, jakieś tam laptopy i tak dalej. Gdzie ja też był moment, kiedy często zmieniałem sprzęty i to by się wtedy w ogóle nie kalkulowało, ale w każdym bądź razie ja za te wszystkie ubezpieczenia, za które bym wydał pieniądze, spokojnie dzisiaj mógłbym kupić iPhone'a 16 Pro Max albo nawet w rozbudowanej konfiguracji, a z tych ubezpieczeń nie skorzystałbym ani razu. I ja wiem, że diabeł tkwi w szczegółach i może być ten jeden, jedyny raz, kiedy coś się stanie, ale tak jak mówię, przy moim niewielkim ryzyku bardziej opłaca mi się nawet, jakbym zepsuł teraz telefon, wymienić go na nowy, niż korzystać z tych różnego rodzaju produktów ubezpieczeniowych, które po prostu by mi się nie zwróciły. Nie tyczy się to jedynie polisy autokasko na samochód, ją mam, bo to jest dla mnie święty spokój, jak prowadzę auto, że jeżeli ktoś mi go zarysuje na parkingu, jeżeli ktoś mi go ukradnie, bądź jeżeli ja, nie daj Boże, coś zrobię komuś, no to nie muszę z własnej kieszeni wydawać wielu, wielu tysięcy złotych na naprawy, bo akurat w przypadku samochodu aktualnie nawet głupi zderzak może kosztować ładnych kilka tysięcy złotych, ale w przypadku sprzętu elektronicznego ja tych ubezpieczeń nie kupuję, nie jest to produkt skierowany dla mnie, on jest drogi i mi się po prostu nie opłaca. Punkt trzeci. Wymiana sprzętu, bo nam się znudził. Osoby, które lubią się bawić nowymi technologiami, na pewno niejednokrotnie zmieniały sprzęt, bo po prostu im się przejadł, znudził, zobaczyły coś ładniejszego, chociaż nie miały takiego twardego dowodu potrzeby wymiany na nowy, bo coś nie działa, bo coś się zepsuło, bo wydajności brakuje i tak dalej, tylko na przykład nie wiem, przejście z MacBooka Air M1 na M2, tylko dlatego, że podoba mi się bardzo wygląd, jest większy ciutko ekran i mam płaską, czarną obudowę, i która mi się bardzo podoba przykładowo. To rzucam taki przykład. Ja sam zdarzało mi się kiedyś, nie mówię, że nie tak sprzęt wymieniać, aczkolwiek ostatnimi czasy zauważam, że jestem taką osobą, która stara się już jak najdłużej korzystać z danych urządzeń. To potwierdza też to, że nadal mam iMac'a z 2020 roku, nadal mam MacBooka z 2020 roku. Są to sprzęty, które w pełni spełniają moje wymagania. Nie zastanawiam się w ogóle na razie nad ich wymianą. Jak wymienię, to pewnie dlatego, że pojawi się jakaś okazja, bo ja raczej zdarza mi się często gdzieś tam trafić jakoś tanio sprzęt i wtedy po prostu wymieniam, bo jest to dla mnie opłacalne. Ale tak, żeby pójść teraz do jakiegoś resellera Apple'owego i kupić sobie najnowszego Maca, raczej nie. No chyba że coś się niedługo zmieni, ale wątpię. I ja naprawdę staram się nie zmieniać sprzętów, bo mi się znudził i idealnym przykładem jest tego czytnik e-booków Kindle. To jest też dobry przykład kategorii sprzętu, który bardzo wolno się rozwija. Ja mam Kindle Paperwhite trzeciej generacji bodajże, na pewno kupowany w 2015 roku, więc to albo druga, albo trzecia generacja. Jest to najstarszy sprzęt elektroniczny, z którego korzystam. Ma ponad 9 lat w chwili obecnej, oryginalny akumulator, wiadomo, już nie trzyma tak dobrze jak na początku, ale nadal jestem w stanie całą książkę przeczytać z podświetleniem bez ładowania. Działa idealnie, nie zawiesza się, nie różni się prawie niczym od nowych modeli, bo jest to dobry ekran e-ink karta o podwyższonej rozdzielczości, wyższej niż w tych zwykłych Kindlach nowych, więc jedyne, czego nie mam, to wodoszczelności, która jest mi przy czytaniu książek niepotrzebna, USB typu C, co faktycznie by się przydało, bo to jest ostatni sprzęt, z którego korzystam, który ma mikro USB. No i może ciutkę większy ekran, bo to, że ja mam wgłębiony ten ekran, zupełnie mi nie przeszkadza. Szkoda mi pieniędzy na wymianę Kindla, tym bardziej, że w przypadku tego urządzenia nie przetwarzam tam żadnych danych prywatnych, więc tutaj security, to, że już od 2 lat nie dostaję update'ów i nie mam najnowszego wyglądu interfejsu użytkownika, mnie totalnie nie boli, bo i tak wychodzę do niego tylko jak przeczytam książkę i wchodzę w kolejną książkę, send to Kindle i wszystkie usługi działają bezproblemowo. I jedyne, co zrobiłem na przestrzeni ostatnich 9 lat, to dwukrotnie wymieniłem sobie pokrowiec skórzany, ten taki kindlowy z magnesem, raz, bo mi się urwał magnes, odpadł mi i go zgubiłem po prostu, a drugi raz, bo przetarłem ten pokrowiec i to są jedyne rzeczy. I może właśnie jak zaczyna Wam się nudzić jakiś sprzęt, czy to smartfon, czy komputer, to może dobrym pomysłem jest kupienie sobie jakiegoś akcesorium do niego, nie wiem, zmiana tapety, zmiana ikonek, które macie poukładane, zmiana launchera, jakaś taka personalizacja za darmo, która nie wymaga tutaj inwestycji finansowych i od razu zmiany sprzętu, lecenia do sklepu i kupowania czegoś nowszego. No bo to po prostu są zbędne wydatki. Jak nie macie naprawdę potrzeby na to, żeby coś wymienić, to nie róbcie tego i takie kupowanie, bo wyszło coś nowego. Sam kiedyś tak robiłem, teraz wiem, że to już nie ma najmniejszego sensu. Niech sobie wychodzi, co sobie chce, dopóki sprzęt, który mam, spełnia moje oczekiwania, to ja tutaj nie mam potrzeby wymiany.
I tutaj idealnym przykładem są te komputery, z których ja korzystam, o których też przed chwilą mówiłem. Nie są najnowsze, nie były tanie, o tym też będę mówił dalej, ale przez to, że nie były tanie, do dzisiaj w zupełności mi wystarczają i nie muszę już myśleć o wymianie na nowy. I naprawdę lepiej czasami wydać trochę więcej, a mieć to na dłużej. Jeżeli coś nie domaga, to ja staram się zawsze najpierw myśleć o naprawie tego bądź rozbudowie zamiast o wymianie, bo niestety żyjemy w konsumpcyjnym świecie i bardzo często jak siada nam na przykład bateria w smartfonie, to mimo że można to łatwo naprawić, wymienić i tanio, to najczęściej jest to powód taki, a już ta bateria nie trzymałem, ten telefon 2 lata, no to kupię sobie nowy, to będzie takie przypieczętowanie tego, że trzeba wymienić ten telefon. I takich przykładów można byłoby mnożyć. Ja na przykład ostatnio miałem problem z moim telewizorem. Mały problem. Ja mam model z 2019 roku, czyli jest to 5-letni telewizor firmy Samsung. I po prostu zauważyłem, że system Smart TV zaczął wolniej, dużo wolniej działać, YouTube mi się trochę wiesza, no i nie działa to jakoś tam mega płynnie. No i oczywiście mógłbym pójść do sklepu, kupić sobie telewizor OLEDowy, najnowszy Smart TV, AI i tak dalej, ale nie mam najmniejszej potrzeby. Model, który mam, jest to QLED ze 120 Hz częstotliwością odświeżania. Dużo lepszy od tych nowszych QLEDów, bo Samsung miał taki okres słabszych QLEDów i lepszych, ten mój jest z początkowej fazy, z tych takich naprawdę jeszcze dobrych matryc. Nie potrzebuję nic więcej poza tym, że ten system Smart TV zaczął zwalniać, więc po prostu rozwiązałem ten problem bardzo łatwo i tanio. Kupiłem sobie najtańszą przystawkę z Google TV i jak potrzebuję sobie korzystać z YouTube'a, to mogę sobie wygodnie streamować poprzez tego Google TV. A żeby było śmieszniej, no to ten telewizor, na czym mi też bardzo zależało, ma AirPlaya drugiej generacji, więc jak oglądam z iPhone'a czy coś, to nie interesuje mnie to, że apka YouTube'a się wiesza, no bo po prostu puszczam sobie to przez AirPlaya i to działa. I tak samo możemy zrobić bardzo często z pamięcią masową w laptopach. Tak często można zrobić w większych, grubszych laptopach, tych głównie gamingowych, z pamięcią operacyjną RAM. Nie zawsze jak coś nie domaga, to od razu trzeba to wymieniać na zupełnie nowe, bo czasami da się to łatwo rozbudować, naprawić, zmodyfikować tak, żeby jeszcze przez długie miesiące bądź lata służyło nam bez najmniejszych problemów. Czasami producentom nie zależy, żeby tak było, a czasami pozwalają na to, no to zależy od danego przypadku i trzeba tutaj to rozważyć osobiście. Punkt piąty, myślenie przyszłościowo, ale nie za bardzo. I co mam tu na myśli? Bardzo często wybierając sprzęt, warto pomyśleć przyszłościowo i ja rozumiem przez to na przykład rozbudowę pamięci, czy też masowej, czy operacyjnej, szczególnie operacyjnej, bo to jest coś, czego nie ominiemy, nie da się tego rozbudować po zakupie, bo w przypadku pamięci masowej nawet jak nam brakuje i nie mamy czytnika kart pamięci albo coś takiego, możemy się posiłkować chmurą, jakimś dyskiem zewnętrznym. Ja wiem, że to nie jest tak wygodne jak posiadanie odpowiedniej ilości pamięci masowej bezpośrednio w urządzeniu, Ale są jakieś protezy lepsze bądź gorsze, które pozwalają nam rozwiązać ten problem, a w przypadku RAMu go nie ma, o ile się nie da go rozbudować, a w smartfonach czy w większości nowych ultrabooków już tego nie zrobimy. Ale z drugiej strony warto myśleć racjonalnie i na przykład mając 100 GB zajętych na smartfonie, warto kupić model, który ma dwa razy tyle tej pamięci, czyli będzie miał 256 GB i mieć ten spokój, że przez najbliższe 2 lata nam starczy tej pamięci, nawet jak aktualizacje urosną, a urosną, aplikacje zawsze rosną, tych danych osobowych mamy coraz więcej i tak jakby ten smartfon też przez czas gromadzi, aplikacja Facebooka później może ważyć 5 giga, Spotify tyle samo, bo ma zbuforowane piosenki i tak dalej. W związku z czym warto mieć tej pamięci więcej, ale z drugiej strony nie ma sensu od razu branie modelu z 1 terabajtem pamięci masowej, o Jezu, bo się kiedyś przyda. To jest bezsensowne podwyższanie TCO. Jeżeli mieliśmy 100 GB, to nagle nie urośnie nam to do terabajta, o ile nie zmienimy mega sposobu użytkowania naszego telefonu, nie zaczniemy, nie wiem, profesjonalnie nagrywać nim filmów 4K i tak dalej. Więc warto sobie sensownie rozbudować. Ja zawsze w przypadku komputerów polecam rozbudowę RAMu, no bo tego się nie da później najczęściej rozbudować. Te 16 GB naprawdę jest minimum i w przypadku Apple'a ja zawsze mówiłem 16 GB i wszyscy się śmieją, ale no 8 GB to jest mało i dziwi mnie to, że te MacBooki Air z M2 i z M3 mają nadal po 8 GB, no ale nie mnie to oceniać. Więc wybór bazowego modelu nie zawsze jest najlepszym wyjściem, ale te topowe konfiguracje są zawsze najmniej opłacalne, bo dopłacamy dużo, dużo pieniędzy za samą pamięć i tu idealnym przykładem są czy to Apple'owe jakieś wysokie konfiguracje MacBooków, iPhone'ów, iPadów, czy też Samsungi i ogólnie wszystko z takich topowych modeli, to tam później jest 1000 zł dopłaty za, nie wiem, 500 GB pamięci na przykład, gdzie przeskoki pomiędzy iPhone'em 16 a 16 Pro jest 1200 zł i dostajemy dużo, dużo więcej, więcej rzeczy. Idąc dalej, ja bym zobaczył, z którego sprzętu korzystamy najwięcej i na niego nie żałował gotówki, bo to jest taka moja jedna z najważniejszych zasad i dlatego aktualnie telefon jest najdroższym elementem mojego stacku technologicznego, takiego stacku hardware'owego, którego mam prywatnie, bo jest to urządzenie, z którego korzystam zawsze, mam je wszędzie, korzystam z niego najwięcej, jest moim pierwszym takim komputerem, pierwszym punktem kontaktu ze światem i jest dla mnie po prostu totalnie istotne, żeby to było bardzo dobre urządzenie, na którym wszystkie akcje, które chcę wykonać, wykonam sprawnie i ta bateria jest dobra, to co zawsze było problemem, więc dlatego jest to najdroższe urządzenie. Na drugim miejscu pod względem istoty jest dla mnie zegarek sportowy, bardzo ważne są dla mnie treningi, statystyki zdrowotne, monitorowanie zdrowia, snu i tak dalej, dlatego na drugim miejscu jest ten zegarek. A później mam komputer przenośny, MacBooka. Dlaczego nie iMac'a? Specjalnie mówię o MacBooku, bo MacBook byłby w stanie zastąpić mi iMac'a, a iMac nie byłby w stanie zastąpić MacBooka, bo MacBooka podpinając sobie do zewnętrznego monitora zastąpię sobie wygodnie w Zastąpię nim wygodnie komputer stacjonarny. iMac'a niestety na miasto do kawiarni gdzieś, jak muszę popracować, nie zabiorę. Dlatego też iMac, mimo że go bardzo szanuję i bardzo go lubię, to jest gdzieś tam na szarym prawie że końcu, prawie że ostatni, przedostatni w tym moim sprzęcie prywatnym, bo korzystam z niego z przyzwyczajenia. Wartościowo i ważnościowo nie jest już mega istotny dla mnie sprzęt, bo mógłbym to wszystko, co na nim robię, zrobić na MacBooku. I na samym szarym końcu jest iPad, dlatego też specjalnie ja korzystam z bazowego iPada 10 generacji z 2022 roku w podstawowej wersji 64 GB, tylko z Wi-Fi, bo ten sprzęt jest dla mnie dodatkiem. On nie służy mi w ogóle do pracy, służy mi tylko i wyłącznie do rozrywki. Służy mi jako Netflix player na trenażerze stacjonarnym, jak zimą jeżdżę na rowerku, to iPad jest moim YouTube playerem, puszczam sobie na nim YouTube'a w tle, jak pracuję, żeby nie zajmować sobie ekranu gdzieś tam na komputerze. Puszczam sobie YouTube'a, jak gotuję, bardzo lubię to robić, lubię gotować z YouTube'em sobie, gdzieś tam oglądać jakieś, nadrabiać swoje materiały, spędzając czas w kuchni. No i czasami przeglądam sobie gdzieś internet. iPad jest też takim urządzeniem, gdzie ja niestety mam pracoholizm i czasami gdzieś jak jest jakiś weekend i gdzieś wyjeżdżam, czy coś chcę totalnie odciąć się od pracy, to zabieram tylko iPada, bo ja na iPadzie po prostu nie potrafię pracować i wtedy specjalnie zabieram go bez klawiatury i touchpada, żeby mnie totalnie nie kusiło. I jest to tylko taki sprzęt typu social media, Netflix, YouTube, jakaś prosta gra, komunikacja ze znajomymi i tak dalej. Punkt siódmy. Pozbądź się zbędnych sprzętów. Minimalizm naprawdę jest teraz w modzie i mniej tym lepiej i taka jest prawda. Ja to przetestowałem sam na sobie. Kiedyś miałem po dwa laptopy, gdzieś komputer stacjonarny, iMac'a, wszystko było średniej jakości, bo było tego dużo, a mnie nie było stać na to, żeby to było najwyższej jakości, więc zamiast mieć jeden dobry komputer, to miałem trzy jakieś średnio dobre i starawe. No i im mniej, tym lepiej i ogólnie laptop w większości osób zastąpi teraz PC, czyli komputer stacjonarny może zastąpić, znaczy laptop może zastąpić nam komputer stacjonarny. Smartfon jest teraz dla nas w większości nas MP3, już mało kto korzysta poza audiofilami z takich dedykowanych odtwarzaczy multimedialnych, jest też naszym aparatem. Popatrzmy sobie, z czego korzystamy, ograniczmy liczbę elektroniki, którą mamy i która jest nam potrzebna do życia. Uwierzcie mi, że jeden sensowny kabel USB typu C jest lepszy od trzech chińskich, które mogą wam przepalić gniazdko albo porysować port, bo są twardo zakończone, tak sfrezowane na sztywno. I ta sama zasada tyczy się wszystkiego. Nawet nie wiecie, ile jeszcze 2 lata temu miałem przydasi takich rzeczy, które gdzieś mogą się przydać, jakichś kabelków, powerbanków, dodatków i innych dziwnych historii. Odkąd to wszystko wyrzuciłem, pozbyłem się tego i skompletowałem sobie taki, leży to nawet przy mnie, taki pokrowiec, akurat mam u Greena, z wszystkimi niezbędnymi rzeczami typu kable, ładowarki, to żyje mi się łatwiej. Mam taki jeden box, który zabieram jak gdzieś jadę, w nim mam ładowarkę USB typu C, Z dwoma portami C, z jednym portem A, 65W ganową bardzo malutką, mam kabel 3 w jednym USB typu C, micro USB do tego nieszczęsnego Kindla Lightning, jakbym komuś potrzebował pożyczyć. Mam tam małego pendrive'a, mam przejściówkę z USB typu A do USB typu C, mam dwa kable drugie USB typu C i to jest wszystko kompaktowo, a i mam tam jeszcze powerbanka i to jest wszystko kompaktowo zamknięte w jednym miejscu. Ja zawsze wiem, że jak to wezmę, to niczego mi nie będzie brakowało nigdzie. Wszędzie się podepnę i wszędzie będę mógł korzystać z mojej elektroniki, ładować się, ładować kogoś, zgrywać dane i to w szybkim standardzie i mam pełną kompatybilność. Kiedyś w tym secie był jeszcze taki dock USB-C kompaktowo od Huawei, ale on mi już jest w ogóle niepotrzebny, szczególnie że większość czasu na mieście spędzam teraz z tym LG Gram 2022, który ma wbudowane porty USB typu A i HDMI 2.1, więc odpada tutaj problem MacBooka Air, który ma tylko USB typu C z Thunderboltem. Więc naprawdę mi to ułatwiło życie mega i też ograniczyło jakieś koszty, już nie kupuję jakichś dodatkowych kabelków gdzieś na mieście, bo zapomniałem zabrać ładowarki i później mam 10 kabelków z Rossmanna chińskich, które się do niczego nie nadają i tak dalej. Kolejny punkt, z którym część osób może się ze mną nie zgodzić, inwestycja w ekosystemy. Czy to będzie Apple'owy, czy to będzie Google'owy, czy to będzie Samsungowy, czy to będzie jakikolwiek inny, to ekosystemy ułatwiają pracę. Nawet smart home, jak mamy wszystko od jakiegoś Xiaomi, czy kompatybilnego z jakimś HomeKitem i tak dalej, to łatwiej tym zarządzać. Ekosystem zwiększa efektywność, przez co możemy pracować mniej, poświęcać mniej czasu na pracę i to jest piękne, bo możemy wtedy więcej czasu poświęcić na to, co lubimy robić, na rodzinę, treningi, spacery i tak dalej. Dbajcie naprawdę o to, żeby sprzęty się wasze dogadywały między sobą, systemy smart home'owe, komputer z telefonem, tabletem i tak dalej, bo to po prostu ułatwia życie. Na koniec chciałbym dodać jeszcze, że mimo że jestem związany z tą bańką technologiczną od wielu lat i testuję tego sprzętu tonę, to może też głównie przez to doskonale wiem, że tak jest, że nie zawsze warto być tym early adapterem, czy tą osobą, która jako pierwsza gdzieś wchodzi w jakąś technologię. Bardzo często coś wychodzi z chorobami wieku dziecięcego, ale przede wszystkim zakup nowych rzeczy, które dopiero wychodzą na rynek, bardzo często jest nieopłacalny, bo są to sprzęty drogie, które nie są szybko przeceniane, a za, nie wiem, 3-4 miesiące, bo w świecie technologii bardzo szybko wszystko się zmienia, nagle możemy to kupić 500 zł, 1000 zł taniej i możemy się tylko irytować, że wydaliśmy dużo pieniędzy. Na dodatek kupując to ciutkę później będzie lepiej dopracowane. I na przykład idealnym przykładem tutaj jest mój laptop służbowy. Ja mam tego LG Grama i on na premierę kosztował w 2022 roku 6599 zł, a ja go rok później, w sensie firma mi go kupiła rok później za 3599 zł, czyli równo 3000 zł taniej, a więc prawie 50% jego wartości początkowej.
Był on tańszy. I fakt, no na rynku był już wtedy model z 2023 roku. Wiecie, czym się różnił? Procesorem Intela 13 generacji zamiast 12 generacji, co przekłada się na wydajność rzędu 10% więcej i nawet kadłubek jest identyczny, niczym to się nie różni. Więc czasami naprawdę warto popatrzeć, czy opłaca się kupować coś najnowszego, czy może nie ma gdzieś jakiejś tańszej alternatywy, która jest równie dobra. Dobra, ale z drugiej strony, jeżeli macie sprzęt, który na pewno chcecie kupić, to kupujcie to od razu i zacznijcie jak najszybciej amortyzować tam po prostu koszty zakupu. Bądźcie przed innymi po to, żeby efektywnie korzystać z tej technologii, mieć przewagę technologiczną. I też taka złota zasada, że nie żałujcie na wydawanie na sprzęt, na którym zarabiacie, którego używacie zawodowo, zarobkowo. Ja już wielokrotnie się przekonałem, że jest taki duży spokój ducha i za to, że ma się sprzęt, który jest po prostu droższy, ale sprawdzony i dobry, i ja specjalnie kupuję rzeczy te Apple'owe i rozbudowane, dlatego że wiem, że one może i wychodzą mnie kilka tysięcy złotych, ale jak ja sobie podsumuję sytuację, z którymi nie muszę się mierzyć przez to, że mam taki, a nie inny sprzęt, to bardzo szybko mi się to zwraca i jestem spokojniejszy. Już kilkukrotnie w życiu miałem tak, że przez to, że korzystam z tego, co korzystam, to nie miałem różnego rodzaju problemów, na przykład z rozładowanym akumulatorem, z brakiem wydajności odpowiedniej, z tym, że nie mam jakiegoś aparatu z dobrym zoomem w telefonie, żeby zrobić jakieś ładne zdjęcie do relacji i tak dalej. I tym miłym akcentem będziemy już kończyć ten odcinek. Myślałem, że on będzie dużo krótszy, a to wyszedł tam regularny 26-minutowy odcinek. Mam nadzieję, że te 9 rad, które powiedziałem, czyli nie aktualizuj telefonu co roku, nie inwestuj w dodatkowe ubezpieczenie rozszerzenia gwarancji, jeżeli nie psujesz fizycznie urządzeń i nie upadają ci, nie rozwalasz ich. Nie wymieniaj sprzętu tylko dlatego, że ci się znudził. Jeżeli coś nie domaga, to zamiast to od razu wymieniać, to szukaj sposobu na to, żeby ten sprzęt naprawić bądź rozbudować. Myśl przyszłościowo, ale nie zapędzaj się za bardzo w tą przyszłość. Zobacz, z którego sprzętu korzystasz najwięcej i na ten typ urządzenia nie żałuj pieniędzy. Pozbądź się zbędnych akcesoriów, zbędnych sprzętów elektronicznych, inwestuj w ekosystemy, a także nie zawsze bądź tym early adapterem, który jako pierwszy korzysta z nowych technologii. Mam nadzieję, że te złote rady Wam się przydadzą i pozwolą Wam racjonalnie korzystać z tej elektroniki użytkowej, tak żeby ona służyła nam, a nie my jej, i żeby nie tracić zbędnych pieniędzy kupując tą elektronikę. Dajcie znać, czy w ogóle taki odcinek Wam się podobał, czy to jest coś, co do Was trafia, taka ludzka strona tej elektroniki, chociaż bez takiego dokładnego omówienia żadnej technologii, historii i tak dalej. Chciałbym Was zachęcić na koniec, żebyście dawali oczywiście oceny w formie gwiazdek, łapki, kontaktowali się ze mną. Feedback jest dla mnie naprawdę bardzo intensywny, bardzo ważny i pozwala mi dobrze pracować nad kolejnymi odcinkami. Dziękuję za ten czas, który spędziliśmy razem. Zapraszam do odsłuchu kolejnych odcinków. Nowe materiały w piątki o godzinie 7 rano. Cześć i do usłyszenia.